Chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, bracia i siostry, pokój Boży. Chciałem zacząć inaczej, może zacznę inaczej. Przeczytam fragment Bożego Słowa. To jest z listu do Efezjan, 3 rozdziału od 14 wersetu i niżej. To jest zatytułowane, choć to wiadomo, modlitwa o moc wiary i głębię miłości. Dlatego zginam kolana moje przed Ojcem, od którego wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi bierze swoje imię, by sprawił według bogactwa chwały swojej, żebyście byli przez Ducha Jego mocą utwierdzeni we wnętrznym człowieku. Żeby Chrystus przez wiarę zamieszkał w sercach waszych, a wy wkorzenieni, ugruntowani w miłości, zdołali pojąć ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość i długość, i wysokość, i głębokość, i mogli poznać miłość Chrystusową, która przewyższa wszelkie poznanie, abyście zostali wypełnieni całkowicie pełnią Bożą. Temu zaś, który według mocy działającej w nas potrafi daleko więcej uczynić ponad to wszystko, o co Go prosimy albo o czym myślimy, temu niech będzie chwała w Kościele i w Chrystusie Jezusie po wszystkie pokolenia na wieki wieków. Amen. Widzimy, apostoł Paweł, pisząc do Efezjan, wspaniały list, gdy czytamy ten list, jest naprawdę wspaniały. Wiele czerpiemy z tego listu, przecież tu jest zapisane, że nie z uczynków, aby się kto nie chlubił, że wiarą jesteśmy zbawieni, że to wszystko, co się stało, to jest to dzięki tej mocy zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Bo gdyby nie zmartwychwstanie, Słowo Boże mówi w 15 rozdziale listu apostoła Pawła do Koryntian, nie było, daremna jest nasza wiara. I zresztą też może później będziemy to czytać. Ale tu mówi właśnie o tym, że on zgina kolana. Ale z drugiej strony pytanie, przecież oni byli wierzący. A tu mówi o wierze, modli się o ich wiarę, żeby Chrystus zamieszkał przez wiarę. A czytamy w innym miejscu w liście do Koryntian, czytamy, czy nie wiecie, że jesteście świątynią Bożą i Duch Boży mieszka w was. A tu mówi, modli się, żeby mieli wiarę. A czytamy o tym, że oni mieli wiarę. Ale tu modli się o... Myślę, że też ważną rzeczą jest, dostaliśmy ten dar wiary na początku, tą łaskę Bożą na początku, ale dalej mówi o rozwoju. O tym, że mamy jako chrześcijanie się rozwijać w wierze. Bo nie wiem, czy słuchacie proroctw, czy pamiętacie, często też jest, czy w zborze słyszymy różne rzeczy, a jednak nie zwracamy uwagi. I często jest mowa o tych czasach trudnych, jest mowa o tym, że przyjdą trudne czasy, ale też jest mowa, że my coś mamy zrobić.
Mamy wzrastać w wierze, bo tylko poprzez wiarę przejdziemy to wszystko, co może przyjść w naszym życiu. Dlatego też przychodzą do naszego życia doświadczenia, aby ta wiara wzrastała. Nie wzrośnie wiara inaczej, moi mili, w naszym życiu, jak tylko przez doświadczenia. Choć my nie chcemy być doświadczani, chcemy żyć raczej spokojnie, w pokoju i żeby nic się nie działo w naszym życiu, przeżyć to życie i aby pójść do wieczności. Ale jeżeli chcemy wzrastać w wierze, chcemy, aby ona była w naszym życiu, to jest normalną rzeczą, że one muszą przyjść doświadczenia, bo nie inaczej. I dlatego apostoł Paweł modli się i mówi, żeby oni byli utwierdzeni według bogactwa chwały, żeby byli przez Ducha mocą Jego utwierdzeni we wewnętrznym człowieku. Żeby ta wiara była w nich. I poprzez tą wiarę, gdy ona jest, wrastali w korzenieniu, gruntowani w miłości. Wiara. Jakże ważną rzeczą w naszym życiu jest wiara. I gdy tak dzisiaj rano myślałem o tym, chciałem przeczytać kilka właśnie fragmentów na temat wiary. Pierwsze, może z Ewangelii Marka przeczytam. Znamy tą historię, gdy Pan Jezus szedł i nie było na drzewie figowym owocu, nie był to czas, a jednak przeklął to drzewo i uczniowie zdziwieni mówi, no chcieli mieć taką samą wiarę. Chcieli mieć to samo. I on mówi tak, w innym miejscu jest napisane, to jest jeszcze wcześniej Ewangelii <clears throat> Łukasza w 17 rozdziale, mówi, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczyczne. Mało. Nam się wydaje często, że my już mamy taką wiarę, bo my jesteśmy wierzący, bo tyle lat, czy coś, czy już takie rzeczy się dzieją w naszym życiu. Ale Pan Jezus mówi, gorczycy, nie wiem, czy taka, czy jaka tam jest. W każdym razie wiemy, że u nas jak gorczyca rośnie, wiemy, jakie jest to ziarenko. I gdybyśmy mieli taką wiarę, byśmy mogli góry przenosić, drzewo kazać wyrywać się i przesadzać. Nie byłoby problemu. Czyli zobaczcie, jaka nasza wiara jednak jest mała. A nam się tak często wydaje, że już jesteśmy tacy wspaniali, tak wiele mamy w życiu, a tak faktycznie, <clears throat> gdy przychodzimy do jakiejś konfrontacji, jakieś doświadczenie przychodzi do naszego życia, widzimy, że tej wiary nie staje często. Może mamy, ale często miotamy się, często przychodzą różne sytuacje do naszego życia, miotamy się w tym wszystkim i nie wiemy, gdzieś tracimy Boży pokój i nie wiemy, co się dzieje, ale dobrze, że często, że jest Kościół Boży, że może się ktoś za nas i też pomodlić. Ale tu mówi właśnie w Ewangelii Marka, gdy mówi o tym drzewie figowym, mówi o tej mocy wiary, mówi taką rzecz. Dlatego 24 werset może 11 rozdziału. Dlatego powiadam wam, wszystko, cokolwiek byście się modlili i prosili, tylko wierzcie, że otrzymacie, a spełni się wam. Prosty jeden werset. Wszystko. Wszystko. O cokolwiek byście się modlili i prosili. Tylko wierzcie. A czemu nie otrzymujemy? Czemu się nie dzieje? Czyli możemy sprawdzić, jaka jest nasza wiara w ten czas. Nie inaczej. Ale i pierwszy warunek, jaki Chrystus Pan stawia, to jest 25 werset. Mówi tak: a gdy stoicie, zanosicie modlitwy, odpuszczajcie, jeśli macie coś przeciwko komu, aby Ojciec wasz, który jest w niebie, odpuścił wam wasze przewinienia. Bo jeśli wy nie odpuścicie, Ojciec wasz, który jest w niebie, nie odpuści przewinień waszych. Czyli pierwszą rzeczą, mieć czyste serce, przebaczające serce, nie mieć do nikogo żadnej urazy, żadnych sytuacji, że ktoś coś mi tam kiedyś zrobił i dlatego ja go nie lubię, czy dlatego takie czy inne sytuacje. Pierwszą rzecz właśnie, aby było w naszym życiu przebaczenie. Jeżeli nie ma przebaczenia, to nie wiem, ile byśmy się modlili, nie wiem, co by się działo, <clears throat> nasza wiara i tak wzrastać nie będzie. Nie będzie. Dlatego badajmy nasze serca, sprawdzajmy, prośmy Pana, aby On zbadał nasze serca, bo ja zobaczyłem taką rzecz, że zapominamy pewne rzeczy. One zostały złożone w sercu, gdzieś tam uraza do jakiegoś człowieka. I ona została złożona tam w sercu i my o niej zapomnieliśmy, ale ona tam jest. To tam jest. I dlatego ważną rzeczą jest, aby to Bóg nam pokazał, Duch Święty nam pokazał, co jest w naszym sercu, abyśmy, jeżeli są niewłaściwe rzeczy, abyśmy wyznali. Jeżeli trzeba iść, to idźmy się pojednać. Zobaczcie, co Pan Jezus mówi w kazaniu na górze. Jeżeli składałbyś swój dar na ołtarzu i byś wiedział, że ktoś ma coś przeciwko tobie, ty nawet nie masz przeciwko niemu, to Słowo Boże mówi co? Idź się z nim pojednaj. Najpierw, a później przyjdź i złóż dar. Jakże ważną rzeczą w życiu chrześcijanina jest przebaczenie. Bo poprzez wiarę faktycznie mamy wszystko. Gdy patrzymy na Stary Testament, Stare Przymierze i Nowe Przymierze. I 11 rozdział listu do Hebrajczyków tak wspaniale pokazuje. Stare Przymierze mówi, że z uczynków, a Nowe Przymierze mówi przez wiarę.
Całkiem inaczej. Chociaż jest to samo, bo w wierze jesteśmy posłuszni, w wierze wypełniamy Boże Słowo i to jest normalną rzeczą. Ale nie poprzez te... To jest zamiana. I gdy widzimy, pierwsze jest napisane o Abrahamie, ojcu wiary, że on został usprawiedliwiony przez co? Nie przez uczynki, ale przez wiarę. Ale gdy przyszła wiara i on wierzył, czytamy o tym, że był posłuszny. Aż do tego momentu nawet, aby poświęcić, oddać swojego syna na ofiarę. Tą najcenniejszą, najwspanialszą osobę, którą on miał, to syna obietnicy, którego on miał, poszedł, aby oddać. Był posłuszny. Czyli wiara równa się posłuszeństwu. I gdy czytamy ten 11 rozdział listu do Hebrajczyków, ten 6 werset, jest napisane tak, że bez wiary nie można podobać się Bogu. Kto przystępuje do Niego, musi wierzyć, że On istnieje, ale mało tego, i nagradza tych, którzy Go szukają. A diabeł też wie, że bez wiary nie możemy podobać się Bogu. I będzie robił wszystko w twoim, moim życiu, aby ta wiara gdzieś została z nas wykradziona, czy żebyśmy my sami sobie odpuścili. Dlatego, gdy patrzymy na bogate kraje, widzimy, że tam chrześcijaństwo umiera. Bo Salomon pisze taką rzecz. Pieniądz umożliwia wszystko. Nie potrzebujemy tak wiele Boga, nie potrzebujemy tak wiele wołać do Niego o różne sytuacje w naszym życiu, no bo przecież pójdziemy sobie, załatwimy sobie co trzeba, pójdziemy do lekarza, jak trzeba prywatnie zapłacimy, jak trzeba to. Nie potrzebujemy wołać o uzdrowienie. No, gdy już przychodzi trudna sytuacja, gdy lekarze powiedzą, że oni już rozkładają ręce, no to w ten czas myślimy, przychodzimy przed oblicze Boże. Ale nie ma wiary i dziwimy się, że nic się nie dzieje, że nic się nie staje. Ale Słowo Boże, i my też, powiedzmy sobie szczerze, żyjemy w bogatym kraju. I to jest to też w naszym życiu niebezpieczeństwo. Bo gdy tak popatrzymy na historię Kościoła, i diabeł też zobaczył, szatan zobaczył też, że tam, gdzie Kościół jest prześladowany, gdzie są doświadczenia, on wzrasta. Ale tam, gdzie przychodzi bogactwo, przychodzi pokój, taka spokojnie wszystko gra, Kościół umiera.
Dlatego mówię, nasza wiara, aby się rozwijać, potrzebuje przeżywać doświadczenia. I Bóg chce nas doświadczać. Nie dlatego czy innego powodu, bo On taki jest, ale chce, aby nasza wiara wzrastała. Abyśmy mogli się coraz bardziej Jemu podobać, abyśmy mogli poprzez tą wiarę przychodzić do Niego i przybliżać się do Niego, aby brać łaskę za łaską. Bo On chce nas błogosławić hojnie. On chce nam dawać hojnie. Ale nie daje, no bo my nie jesteśmy, nie mamy, można powiedzieć, tych rąk wiary, aby wziąć te Boże obietnice, które dziedziczymy, wszystko na podstawie wiary. O, przez wiarę w Jezusie Chrystusie one są nam dane. Spotkałem ostatnio człowieka, który chciał dać przykład, ja się od razu przeciwstawiłem, mówię, gdyby Chrystus to się w grobie przewraca. Ja mówię, wolnego. Chrystus w grobie się nie przewraca, bo zmartwychwstał. I niby chrześcijanin. Niby człowiek, no nie jako tako chrześcijanin, ale człowiek, który chodzi do kościoła. I zobaczcie też, gdy patrzymy w Słowie Bożym, że to, aby uwierzyć, to, aby w naszym życiu ta Ewangelia mogła działać w pełni, potrzebujemy wiary. Bo Słowo Boże mówi, gdy czytamy list do Rzymian, pierwszy rozdział, apostoł Paweł pisze taką rzecz od 16 wersetu. Albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. Jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy. Najpierw Żyda, potem Greka. Albowiem usprawiedliwienie Boże w niej bywa objawione z wiary w wiarę, jak napisano, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Czyli wiara. A Słowo Boże mówi w innym miejscu, nie wszyscy dali posłuch. Czy wszyscy dali posłuch? Nie, bo nie uwierzyli, nie było tej wiary, nie słuchają. I właśnie poprzez wiarę mamy zbawienie. Zresztą, gdy czytamy też ten sam list, 10 rozdział, czytamy też o tym właśnie, gdy apostoł Paweł pisze tak. I tam jest, znamy te fragmenty od 5 wersetu. Bo co powiada Pismo? Od 8 przeczytam. Blisko ciebie jest słowo w ustach twoich i w sercu twoim, to znaczy słowo wiary, które głosimy. Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawionym będziesz. Dzisiaj wspominamy śmierć pańską. Śmierć Pana Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty. Ale bez zmartwychwstania nie byłoby tego wszystkiego. Nie tylko umarł, ale zmartwychwstał. Bo tak sobie myślałem, umrzeć to wszyscy ludzie umierają. Jedni w takich, innych sytuacjach, inni w drugich. Ale tylko jeden zmartwychwstał. Boży Syn Jezus Chrystus. Żaden inny nie zmartwychwstał. W Nim Kościół wierzący zmartwychwstaną. I zmartwychwstaną też ludzie, którzy będą udział mieli w drugim zmartwychwstaniu na sąd Boży. Ale tu też jest mowa o wierze, że potrzebujemy wiary. Jakub pisze o wierze, mówi, że gdy jest wiara, to i życie, w życiu to widać. Gdy ktoś jest wierzącą osobą, to widać to w życiu. W jego postępowaniu, w jego charakterze to widać. Czyli jakże mało w nas tej wiary. Jakże potrzebujemy, jak tam apostoł Paweł właśnie pisał, czytamy o tym w liście do Efezjan, mówi o tym, że zgina kolana. On widział, że chrześcijanie w Efezie mieli naprawdę wspaniałe rzeczy, wspaniale przeżywali łaskę Bożą, wspaniale to wszystko było i cudowne rzeczy w tym zborze się działy. Ale jednak widział pewien niedosyt w ich życiu. Widział, że jeszcze tej wiary, rozwój i wzrost wiary jeszcze tak trzeba w ich życiu. Dlatego on zgiął kolana. Mówi, zginam kolana przed tym i prosi Boga, aby On utwierdzał, On zmieniał. Pytanie dla nas, czy my chcemy wzrastać w wierze? Jeżeli chcesz wzrastać w wierze, z jednej strony w liście do Rzymian jest napisane w 8 rozdziale, w 8 nie, w 10 czy 9 chyba. To wiara jest ze słuchania, 10. Wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Słowo, które działa w naszym życiu. Ale też musimy przechodzić różne doświadczenia. Stal czy inne rzeczy próbuje się, aby wydać certyfikat. Ona musi być wypróbowana. Bierze się jakąś próbkę, sprawdza się rozrywanie, sprawdza się ścinanie. Przypuśćmy stali, na ile ona jest wytrzymała. Tak samo w naszym życiu musimy przejść doświadczenia, aby w nas wiara wzrastała.
Złoto. Kiedyś ktoś przyniósł pewien samorodek, dość duży, aby sprawdzić, ile jest warty. Był dużo warty, ale wyglądał wspaniale. Ale mówi, że tam jest tyle procent złota. Nie było wcale tak dość dużo, było 70, ale i było srebro, i były inne domieszki. Czyli nie było to stuprocentowe złoto. Aby ono było stuprocentowo, trzeba je było we właściwy sposób wytopić, aby oddzielić te wszystkie rzeczy, aby było samo złoto. Tak samo diament obrabia się diamentem. Czyli potrzebujemy, aby nasza wiara wzrastała, potrzebujemy, aby i przyjdą doświadczenia, jeżeli tylko chcemy. Gdy uczniowie mówili: Panie, przydaj nam wiary. Co Pan Jezus im powiedział? Nie wiecie, o co prosicie. Nie wiecie, o co prosicie. Ale jeżeli chcemy się podobać Bogu, jeżeli chcemy, aby On dawał w naszym życiu łaskę i miłosierdzie, musimy wzrastać w wierze, bo bez tej wiary Jemu się nie będziemy podobać. Dzisiejszego poranku przyszliśmy na to miejsce, aby mieć społeczność z naszym Panem i Zbawicielem Jezusem Chrystusem. Przyszliśmy, aby wspomnieć to cudowne dzieło krzyża Golgoty i poprzez wiarę mieć z Nim społeczność. Gdy nie ma wiary, jest to zwykły chleb. Gdy nie ma wiary, jest to zwykłe wino. Ale gdy jest wiara, mamy z Nim społeczność w Duchu Świętym. Nie wiem, czy chciałbyś wzrastać, czy takie życie cię zadowala, które masz teraz i wiedziesz spokojne i ciche, bez żadnych doświadczeń, bez niczego i żyć tak dalej, byle przeżyć do końca i pójść do wieczności. Czy też chcesz, aby była w twoim życiu wiara, aby Bóg cię mógł wziąć jako swoje naczynie, jako swoje narzędzie w jego swoje ręce i użyć dla chwały swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Decyzja należy do ciebie. Wiary. Inaczej nie otrzymamy. Otrzymaliśmy na początku, ale aby wzrastać, musimy przechodzić przez różne doświadczenia. Apostoł Paweł mówi, że w liście do 10 rozdziale do Hebrajczyków jest zapisane takie słowo, że sprawiedliwy z wiary mój żyć będzie, ale jeśli się cofnie, dusza moja nie będzie miała w nim upodobania. Ale następny werset mówi, ale my nie jesteśmy z tych, którzy się cofają i giną, ale z tych, którzy idą i zachowują wiarę, idą naprzód i są zwycięzcami.
Naszą wiarą, moi mili, to jest tak samo jak z kondycją sportowca. Sportowiec osiąga pewien tam pułap jakichś tam wyników i jeżeli przestaje ćwiczyć, za 2-3 miesiące już nie osiągnie tego samego pułapu. Ale on musi cały czas ćwiczyć, aby wzrastać, aby lepsze wyniki osiągać i aby zachowywać kondycję. I tak samo jest z wiarą. Musi być nasza wiara doświadczana. Musi, abyśmy mogli wzrastać. Jeżeli stajemy na tym pułapie, mówię, już osiągnąłem, to znaczy, że nic nie osiągnąłem. Przypominają mi się słowa brata Georga, który tu przyjeżdżał z Estonii razem z bratem Kulcem. I on powiedział taką ciekawą rzecz. Chrześcijaństwo to jest taka wspinaczka. Wspinamy się. I mówi, często chrześcijanie mówią, już osiągnąłem i stają. I mówi, wiecie, co się dzieje? Zaczynają spadać. I nie ma możliwości zatrzymania się jak na samym dnie. Dlatego czuwajmy. Bo przeciwnik Boży, on chce, abyśmy byli w takim letargu. On chce, abyśmy już mówili, że osiągnęli, bo jesteśmy lepsi jak ten świat. Bo nie pijemy, nie upijamy się, nie cudzołożymy, nie robimy wielu innych rzeczy. To jesteśmy lepsi. Nie. My mamy wzrastać w wierze, bo przez wiarę jest uwielbienie Boże w naszym życiu. Poprzez wiarę przychodzimy do Niego, poprzez wiarę bierzemy łaskę za łaską. I też Bóg, gdy patrzy, wielokrotnie sam wydaje świadectwo o człowieku, że to jest człowiek sprawiedliwy, bo ma wiarę. Dlatego zachęcam was dzisiejszego poranku. Decyzja należy do ciebie. Czy przyjdziesz tak, jak przyszli uczniowie i powiesz: Panie, przydaj mi wiary. Potrzebuję. Bo trzeba trenować, trzeba iść do przodu, trzeba iść cały czas jak sportowiec do przodu. Ale decyzja należy do ciebie. Wiem, że mamy tak bardzo dużo zajęć w naszym życiu, że coraz mniej czasu poświęcamy na czytanie Bożego Słowa, na społeczność z Nim. Ale On chce, abyśmy poświęcili dla Niego więcej czasu, bo On wie, Że tu jest życie lat 70, sił starczy 80, niektórzy żyją dłużej, ale nie więcej jak 120. A później jest wieczność. I Bóg czyni wszystko. I chce, aby poprzez wiarę w naszym życiu, gdy pójdziemy do wieczności, abyśmy otrzymali nagrodę, abyśmy się cieszyli i radowali w wieczności, społeczności z Nim. Bo zbawienie to nie tylko dotyczy zbawienia, aby być w niebie, ale Bóg chce, abyśmy byli jak najbliżej Niego. On chce dać nam nagrodę, gdy przyjdziemy przed Jego oblicze, ale nie ma innej drogi jak droga wiary. Kto uwierzy w sercu swoim i wyzna ustami. To jest początek. A dalej musimy wzrastać dalej w wierze. Decyzja, drogi przyjacielu, bracie, siostro, należy do ciebie, czy uwierzysz, czy pozwolisz, aby On kształtował twoją wiarę w naszym życiu. Ale gdy poprosisz, wiedz, wspomnij te słowa Pana Jezusa. Nie wiecie, o co prosicie. Przyjdą doświadczenia, przyjdą takie problemy, że może powiesz, że często, że nie wytrzymasz. Ale złotnik doskonale wie, w jakiej temperaturze i do jakiej temperatury rozgrzewać złoto, aby oddzielić żużel od srebra. On nie przepali tego złota, bo gdy będzie za wysoka temperatura, to złoto się utleni, się spali. Moi mili. Dlatego jest to ważną rzeczą w naszym życiu. Zachęcam was. Wstaniemy też do modlitwy, przyjdziemy przed Jego oblicze, podziękujemy Mu za ten dzień. I jeżeli jesteś zainteresowany tym, aby w twoim życiu wiara wzrastała, abyś nie był takim chrześcijaninem niedzielnym, to też zawołaj do Niego i powiedz: Panie, potrzebuję, abyś przymnożył mi wiarę w życiu.